Demaskowali obłudę obecnej koalicji rządzącej i pokazywali, jak bezkarnie nasi sąsiedzi z zachodu, Niemcy, podrzucają nam nielegalnych migrantów. Robert Bąkiewicz stoi na czele tej grupy. Ruch Obrony Granic.
Flagi do góry!
Granic!
Ruch Obrony Granic! Ruch Obrony Granic! Ruch Obrony Granic! Ruch Obrony Granic!
Ruch Obrony Granic! Ruch Obrony Granic! Ruch Obrony Granic! Ruch Obrony Granic! Ruch Obrony Granic! Ruch Obrony Granic!
Czołem Wielkiej Polsce! Witam naród zwycięzców, bo jesteśmy zwycięzcami. To ten naród doprowadził do tego, że niemiecki pachołek musiał zamknąć granicę z Niemcami.
Brawo! Brawo! Robert, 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 Robert!
To my wspólnie, to my wspólnie, jako naród, jako Polacy, pokazaliśmy, że jesteśmy w stanie podjąć rękawice, bronić nie tylko własnych granic, bronić własnych domów, bronić własnych rodzin, żon i córek. My jesteśmy gotowi do tego, żeby stawić opór temu, co zniszczyło Zachód. My, Polacy, powiedzieliśmy, nie zgadzamy się na masową migrację. Tak, masową migrację, bo tam również już legalni migranci, obywatele, chociażby francuscy, niszczą i podpalają Francję, podpalają Niemcy, podpalają Hiszpanię, podpalają Włochy. Dzisiaj my, Polacy, jako naród, jako Ruch Obrony Granic, podjęliśmy rękawice i powiedzieliśmy, że nie zgadzamy się na to zło, nie zgadzamy się na tą inżynierię społeczną, która doprowadziła do tego, że kobiety we Francji, Szwecji, w Niemczech boją się wychodzić na ulicę. Podjęliśmy rękawice tak, że ten tchórz, ten niemiecki podnóżek musiał doprowadzić do tego, że uległ i przywrócił kontrolę na granicy.
Ruch Obrony Granic! Ruch Obrony Granic! Ruch Obrony Granic! Ruch Obrony Granic!
Obrony Granic! Ruch Obrony Granic!
Ruch Obrony Granic! Ruch Obrony Granic! Ruch Obrony Granic! Ruch Obrony Granic! Ruch Obrony Granic! Ruch Obrony Granic!
Kochani rodacy, nie udałoby się nam wielu rzeczy, nie udałoby się nam obronić tej granicy, postawić muru, pokazać też w Polsce, w różnych samorządach, sejmikach wojewódzkich, że Polacy nie chcą migracji. Gdyby nie wielu wspaniałych ludzi, gdyby nie wiele wspaniałych organizacji. Ja z tego miejsca chciałbym podziękować wszystkim moim koleżankom i kolegom z Ruchu Obrony Granic, tych, których znam i tych, których nie znam. To wspaniali ludzie, którzy poświęcili własny czas, własne pieniądze. Chciałbym, chciałbym podziękować szczególnie klubom Gazety Polskiej, bo one pierwsze dały nam ogromne poparcie. Są z nami do dzisiaj i razem z nami współpracują. Zresztą jest tutaj ze mną wielki, wspaniały człowiek, Adam Porowski. Jest Beata Grusz. Naprawdę wielkie brawa! Wielkie to są ludzie oddani Polsce. Dziękuję Ryśkowi Majdzikowi, Jackowi Wronie, Piotrkowi Cieplusze. Dziękuję wszystkim radnym, którzy angażowali się w to, że powstawały różne petycje, czy podejmowane były uchwały na radach miast, na radach powiatów w całej Polsce. Dziękuję tym radnym z PiSu, dziękuję tym, którzy byli również bezpartyjni, którzy nas wspierali. Chciałbym również szczególnie podziękować jednemu posłowi, który był z nami od początku, Januszowi Kowalskiemu. To jest człowiek, który naprawdę... Wielkie brawa, brawa dla Janusza. Ale Ruch Obrony Granic przekroczył granice partyjne. My zbieraliśmy wszystkich polskich patriotów, wszystkich tych, którzy nie zgadzają się na migrację. Z PiSu, z Konfederacji, od Brauna, bezpartyjnych, tych, którzy pogardzają również polityką. Myślę, że mieliśmy nie, nieskromnie powiem, duży udział w tym, że Karol Nawrocki został prezydentem Polski.
Karol Nawrocki prezydentem Polski! Karol Nawrocki prezydentem Polski! Karol Nawrocki!
Ale nie, Ale nie udałoby się tego bez zmobilizowania narodu. A to, to się nam wszystkim udało, bo ci nawet, którzy nie jeździli, nam nie pomagali, modlili się za nami, wspierali, przekazywali środki, że mieliśmy za co jeździć na tą granicę, że mieliśmy sprzęt, że mogliśmy tą pracę dokonywać. Dziękujemy też naszym rodzinom, które często nie widziały nas naprawdę bardzo długo. Dziękujemy wszystkim tym, którzy nas wspierali. Proszę Państwa, zrobiliśmy naprawdę coś wielkiego. Zastanówcie się, czy ktoś w styczniu, czy w lutym tego roku wyobrażał sobie, że powstanie jakiś społeczny ruch, taki, który zmusi Tuska i Szwabów do tego, żeby przerwali politykę migracyjną Niemiec.
Rodacy, nie byłoby tego, gdyby nie Robert Bąkiewicz, nasz przywódca i ten, który zakrzyknął: czas już rarum grają! Robert Bąkiewicz!
Dziękuję. Dziękuję. E, trochę nieśmiały jestem w takiej sytuacji. Natomiast, proszę Państwa, my krzyknęliśmy coś innego. My krzyknęliśmy kosę na sztorc. Dlatego, że chcieliśmy obudzić, odwołując się w pewnym sensie do polskich wielkich insurekcji i powstań, do tego kościuszkowskiego również, gdzie to lud, lud